Siemano Romano, cześć kochani. Dostałem paczkę od Marcina Easy Rider. Bardzo dziękuję. No ale widzicie, Gieroj już paczkę przejął. Nie mam do niej dostępu. Nie pozwala mi pokazywać, co tam jest. Mogę wam tylko powiedzieć, że są tutaj zabawki dla chłopca. Konkretnie dla mojego wnuka. Powiem wam tak. Puzzle, układane takie drogi dla samochodów, kontrolery, nauka języka, cyferek, literek są w tym. No widzicie, Gieroj, puścisz mnie? No on mnie nie chce puścić, także jeszcze raz dziękuję serdecznie, Marcin. Widzimy się w Łebie. Aha, zaproszenia do Łeby. Jeżeli ktoś by miał jeszcze ochotę, słuchajcie, Big Bike Łeba 2024 od 15 do 18 w 2024 w sierpniu. Można jeszcze kupić bilety. I polecam tak samo kanał Marcina, który ma swój też i sklep internetowy, a po drugie jeszcze ma kanał na YouTubie Marcin Easy Rider.com www YouTube i ten stare motocykle, motobazary, giełdy staroci i podróże. Serdecznie dziękuję jeszcze raz za tą paczuchę i do zobaczenia w Łebie. Cześć, siemano.